Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. No przede wszystkim to ja bym się nie chciał trochę, kurczę, z pewnymi sprawami, kurczę, narażać, ale muszę swój pogląd na pewne sprawy tutaj jasno określić. Ja nie jestem, broń Boże, narodowcem, czy jakimś tam skinheadem, czy narodowcem to trochę jestem, ale trochę innym, no. Nie jestem tutaj jakiś tam nacjonalistą w jakimś tam hardkorowym wydaniu. Ukraińcy w Polsce, tak? You are welcome, oczywiście, no nie ma problemu, jesteście tutaj mile widziani w pewnych sprawach. <coughs> Tworzycie dodatkowy produkt PKB brutto, płacicie podatki, ZUSy, tak? Wiadomą sprawą jest, że Polska trochę demografia siada, więc okej, no tak. Ja jestem rencistą, dlaczego miałby mi ktoś za ZUS nie zapłacić i nie dorzucić do mojego ZUS-u, żeby na mojej rencie było mi trochę lepiej. Okej, you are welcome. <laughs> No tylko tak, żeby tylko teraz Ukrainiec nie siedział na naszym garnuszku, no bo przecież ten prąd za darmo na Ukrainę idzie ponoć, tak? Ja muszę za to płacić. Rachunki mi jakieś horrendalne zaczynałem za prąd tutaj stawiać. Inflacja się robi coraz większa, no czołgi, no na Ukrainę, no tak, no trzeba pomóc, no bo wróg atakuje. No ale no dajcie rzecz spokój, no bo tutaj objęci będą Ukraińcy jakimś tam ochroną społeczną, a te lepsze jednostki, bardziej pracowite, młodsze uciekną do Niemca, a tutaj zostaną dziadki, babcie niezdolni do pracy, którzy będą chcieli na socjalu tutaj siedzieć Ukraińcy. No to po co to potrzebne? No trzeba pomóc, no ale to, żeby też i ci, którzy pracują tutaj normalnie, żeby zostali, a nie tylko do Niemca, bo Niemiec to socjalu nie zapłaci, a Polak socjal zapłaci, a prąd za darmo na Ukrainę, no czołgi na Ukrainę i co z tego wszystkiego? Ja mam za to płacić. <laughs> Ja rozumiem, że wojna, ale ja za to płacił nie będę, bo mi się nie chce. <laughs> Dziękuję.